O nie, moi rodzice są na zewnątrz. Nie dam rady tak szybko posprzątać. Hej, nie poddawaj się. Obejrzyj nasz nowy filmik i zobacz, jak posprzątać w godzinę albo mniej. Gdzie ja jestem? W domu. Co za bałagan! Co tu się stało? Ach, tak. Świetnie się wczoraj bawiliśmy. Ups. Moi rodzice w końcu nie wyjechali na wakacje. Będą w domu za godzinę. To katastrofa! Cóż, muszę tu wszystko uporządkować. Fuj, coś brzydko pachnie. Skąd dochodzi ten zapach? Nie ode mnie. To dobrze. A, tu jest jego źródło. Fuj, jakim cudem wylądowało tutaj jajko? Chyba ktoś wczoraj żonglował. I ewidentnie mu nie wyszło. Okej, muszę jakoś zamaskować ten zapach. Odświeżacz powietrza powinien tu coś zaradzić. Nie, to nic nie daje. O, świetny pomysł. Włączmy wiatrak i rozpylę spray zaraz pod nim. Nieważne ile sprzątam, i tak nic się nie poprawia. Nadal panuje tu straszny bałagan, nawet kula disco. Ale znamy sekret na super szybkie sprzątanie śmieci. Weź dywan, igłę i grubą nitkę. Przeszyj zewnętrzną krawędź i ściągnij dywan. I pozbędziesz się śmieci w kilka sekund. O niebo lepiej, prawda? Zabawa z wodnymi pistoletami jest super, wiadomo. Możesz nawet podlać nimi rośliny. Co to za hałas? Wow, w domu jest pies. Chyba tu spał. Ale wczoraj była szalona zabawa.
Ale co było wczoraj, nie jest dziś. A teraz moi kumple wychodzą z szafek. Musiał tu spać razem z psem, ale przynajmniej jest gotowy pomóc mi sprzątać. Dodatkowa para rąk na pewno się przyda. Jak na razie nasze próby sprzątnięcia stołu na nic się nie zdają. Zwykłe spreje nic tu nie pomagają. Może powinienem użyć Mr. Cleana? Widziałem go w reklamie. Halo? Potrzebuję pomocy. Cisza! Tak, jasne. Mr. Clean też ma czasem wolne. Teraz medytuję z przekąską. Nie chcę teraz sprzątać. Nawet obraz ucierpiał podczas naszej imprezy. Nic nie schodzi. Nie, jest jeszcze gorzej. Już wiem. Muszę go tylko trochę zakryć farbą. Kto wie, może mam jakieś nieodkryte talenty. Jest inaczej. Ale nie jest tak źle. O, jest Mr. Clean. No ale za bardzo nie pomaga. Pobudka w kuchni po imprezie nie jest normalna. Ale zostanie magikiem to jest specjalna sprawa. Tylko dlatego, że wygląda na czyste, nie znaczy, że to koniec sprzątania. Widzisz, jeśli otworzysz szafkę, schowane śmieci spadną ci na głowę. Mam już dosyć sprzątania. Mam pomysł. Owinę mojego kolegę w taśmę i użyję go jak odkurzacza. Śmieci się do niego przyklejają. Jaki świetny wynalazek. A, pająk! Jest straszny! Stary, to tylko zabawka. Nie bój się, użyj go do sprzątania. Weź gąbkę. Przetnij ją na pół. Zrób otwór w jednej z połówek. Potrzebujemy 8 takich części. I zabawki pająka. Załóż mu gąbki na nogi i wypuść go. Nowy odkurzacz. Świetnie mu idzie. Kiedy pająk ciężko pracuje, my możemy zrobić sobie przerwę.
Myślisz, że chłopaki znów imprezują? Nie, ciężko pracują. To taniec ze sprzątaniem. Chcesz spróbować? Dobrze się przyjrzyj. Weźcie ścierki z mikrofibry. Potnijcie je. Teraz weźcie kawałki elastycznej taśmy. Przyklejcie je gorącym klejem. Załóżcie je i tańczcie. W każdym stylu, do woli. Możecie też zatańczyć breakdance'a. Pies to najlepszy przyjaciel człowieka, ale potrafi też przysporzyć kłopotów. Jak mamy posprzątać cały ten cukier? Potrzebujemy odkurzacza. Włóż cały słoik do odkurzacza i wciągnij cały cukier. Nie ma za co dziękować. Ups, lampa się połamała. To katastrofa. Jak to się mogło stać? Okej, już pamiętam. Użyliśmy jej wczoraj jak sztangi. Ale to było super. Ale teraz musimy ją naprawić. Puszki. Jeśli je połączymy... Okej, nie trać czasu. Weź pistolet do gorącego kleju i bierz się do pracy. Gotowe. Załóż tylko klosz na górze. I kto jest najlepszy? Dobra, wystarczy. Wezmę odkurzacz i odkurzę to w minutę. Chrońcie się! Ła! Nareszcie jest czysto. Nie do końca. To piórko wszystko psuje. Muszę się go pozbyć. Wow, ciężko je złapać. Złapię cię bez względu na wszystko. Przesadziłem. Nie dawaj kumplowi mopa, jeśli nie jest najbystrzejszy. Hej, skończ się bawić. Nie mamy czasu. O nie, i już po mopie. Zaraz coś wymyślimy. Weź wiadro i załóż na nie czepek pod prysznic. Załóż część czyszczącą na górę. Przyklej ją gorącym klejem. Włóż włókna mopa pod wiadro i przywiąż je do czyszczącej części.
Powstał trochę dziwny wynalazek, ale jest idealny do mycia podłóg. Twój kumpel musi tylko pomóc ci to przetestować. Mr. Clean to straszny leń. Leży tylko na kanapie i się objada. Skończył jeść banana. Wow, to nazywasz sprzątaniem? Wyrzucił skórkę na podłogę. A oto rodzice. Zaczynają inspekcję domu. Wow, nie mogę w to uwierzyć. Jest czysto. Ale wygląda nieco inaczej, nie sądzisz? Szczerze mówiąc, nic tu nie można skrytykować. Aaaa! Skórka od banana wkroczyła do akcji. Ktoś chyba jednak nie dostanie w tym tygodniu kieszonkowego. Czy przytrafiło ci się kiedykolwiek coś podobnego? Daj nam znać w komentarzach. Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików.